Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Klockowe Inspiracje. Dzisiaj przychodzę do Was z tym oto przepięknym haulem zakupowym. Część z tych zestawów to są zestawy prezentowe dla mnie z okazji urodzin, także wszystkiego najlepszego dla mnie. Dziękuję, dziękuję. I teraz tak, tutaj Wam pokażę, zaczniemy od tego. Zestaw, który udało mi się wygrać jako tak zwany giveaway na Instagramie ze Spider-Manem, dwie figureczki. Taki zestawik chyba jakieś dziesięć euro kosztuje, ale został on do mnie wysłany kompletnie za free, dlatego że po prostu wygrałam. Wystarczyło chyba followować i, i skomentować, także bardzo fajnie, nie spodziewałam się i mimo wszystko zawsze fajnie dostać jakiegoś takiego gratisa. Dajcie znać, czy kiedykolwiek Wam udało się wygrać tak zwanego giveawaya, e, rozdanie. Także to. Później, jak widzicie, tutaj mamy elementy z Pick a Bricka i z, ze sklepu. Dwa pudła wypchane, mozolnie upchane. Mamy tutaj kozy oczywiście, każdy chyba sobie je zamówił. One jakieś sześć euro u nas kosztują, pięć osiemdziesiąt cztery dokładnie chyba. Także dziesięć kózek. Do tego mamy jakieś kolejne minifigurki z Bamu. Tutaj mamy Lego figurki i grecką królową, chyba tak. Tutaj mamy gratisa Candy Shop, sklep z cukierkami, przesłodki, po prostu przeuroczy zestaw. Zestaw o numerze czterysta sześć dziewięćdziesiąt dwa. I to dostajecie, dostaliście, <laughs> jeżeli mogliście coś zakupić, to mogliście też dostać ten gratis za kwotę chyba dwieście dwadzieścia euro u nas, dokładnie nie pamiętam, ale ja w tym pudle tutaj, tutaj nie widzicie, bo jest jeszcze zapakowane, bo jak wiecie, ja niedługo będę się przeprowadzać, także tutaj w tym pudle mamy muzeum, jeden z kolejnych modularów do mojej kolekcji, także muzeum tam jest i do tego muzeum właśnie było to dodane, także to są moje prezenty urodzinowe. Tu są moje kubeczki, które sobie sama kupiłam, figurki kozy, tutaj mamy y, ten gratis z giveawaya i w dalszej części prezenty. Proszę bardzo, busik, turystyczny busik piętrowy City Tour, zestaw o numerze sześćset cztery zero siedem. Przepiękny, mega mi się podoba, jest bardzo ciężki, musi być mocno wypchany, także dużo elementów i takie dość duże to pudełko jest. Mamy tutaj cztery figurki i babiczka. jeden, dwa, trzy, cztery. Tak się światło odbija. O, jak wam to było? Chyba tak, ok. Także cztery takie figurki, bardzo fajnie. No i ten mały ludek, także przesłodki. Ja uwielbiam Friendsy, także Friendsów u mnie nie może zabraknąć. Tutaj mamy kawiarnię, zestaw o numerze czterdzieści dwa sześćset osiemnaście. Tutaj mamy trzy mini laleczki. Jakaś seria online, też można to obejrzeć. Nie widziałam jeszcze tej, e, tak, za żadnego odcinka z tymi najnowszymi zestawami, także chętnie sobie zobaczę, jak to tam wygląda. No i tutaj możecie sobie to oczywiście rozbudować, tylko to zbudować, dołączyć do miasta. To już od Was wszystko zależy. Także tak się tutaj prezentuje. No mnie się to mega podoba, także taka kawiarnia na pewno w moim nowym mieście powstanie, bo jak wiecie, niestety moje stare miasto musiałam rozłożyć i popakować do kartonów. Tutaj Wam może troszkę pokażę, jak wyglądają te kartony. Uda mi się jakoś tak, no i tak dalej, dalej, dalej do góry. Dużo kartonów, wszystkie wypełnione klockami Lego, także przeprowadzka to No, takie pół na pół, trochę miłe, trochę takie, wiecie, stresujące. Dobra. Kolejny zestaw, który dostałam i jest to Bed and Breakfast, czyli taki hotel z Friendsów, no przepiękny. Mam nadzieję go szybko zbudować. Zestaw o numerze czterdzieści dwa sześćset trzydzieści osiem i tutaj mamy cztery mini laleczki. Sobie jeszcze odwrócę to na drugą stronę, to Wam też pokażę, jak to wygląda. Tak się to prezentuje. No i tak wszystkie zestawy, które tutaj widzicie. Dajcie znać, który Wam się podoba najbardziej. Czy udało Wam się coś dostać? Czy może udało Wam się też dostać Teo? To jest ten przepiękny, słodki zestaw. On też będzie u mnie. Podejrzewam, że w wiosce świątecznej zimowej, bo to jest jednak gdzieś koło elfów to będzie stało. No przepiękne. Jak wiecie, ja zazwyczaj odsprzedaję te zestawy, ale ten po prostu ze mną musi zostać. Za słodki jest, żeby go oddać. Dobra, na dzisiaj dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku.